Cześć i czołem, moi drodzy youtuberzy. Witam was z tej strony Adam na kanale Karty to styl życia. Witam i zapraszam Cię na świetny karciany tutorial. Tak, szybciutki karciany tutorial na zakończenie roku 2022. Oby ten następny rok był jeszcze lepszy i jeszcze sprawiał nam więcej radości z używania kart. Chciałbym was dzisiaj się tylko coś spytać. Chciałbym was się tylko o coś spytać. Czy prosząc widza o wylosowanie karty, rozciągacie karty w ten sposób? Jeśli tak, w takim razie trzeba to zmienić i rozciągać karty w profesjonalny sposób, czyli taki. Że kart jest naprawdę dużo. Ładne rozciągnięcie kart, prawie jak wachlarz. W takim razie zapraszam na tutorial. Yo! Elegancki, profesjonalny sposób na rozciąganie kart. Jest dużo kart. Naprawdę widz widzi, że jest naprawdę cała talia kart, tak? Jeśli jesteś zainteresowany, w takim razie zapraszam Cię, zostaw teraz palucha w górę i subskrypcję, jak również komentarz. Czy spodobało Ci się ten filmik i czy nauczyłeś się w ciągu kilku dni rozciągać karty? Zapraszam na tutorial krok po kroku. Yo! A więc tak, moi drodzy youtuberzy, krok po kroku. Karty w głębokim uścisku mechanicznym, czyli tak, karty leżą na dłoni, ale w ten sposób, że palec wskazujący jest z góry talii kart, dwa palce z boku i mały palec na dole talii kart. Tak, kciuk oczywiście tutaj. I karty muszą być w głębokim uścisku, czyli po prostu leżą, no, tak? W ten sposób właśnie. Dwa palce tu, mały palec wskazujący kciuk. Taki uchwyt. I teraz tak, wolną dłonią rozciągamy ją, rozciągamy wolną dłoń i te palce jakby wchodzą pod te palce. Widzicie? Palce wchodzą pod te palce i kciukiem rozciągamy pierwszą kartę. Kciukiem rozciągamy pierwszą kartę, po czym już tym kciukiem wykonujemy praktycznie resztę, bo tak, tym kciukiem po prostu otwieramy te karty w takim odstępie, jaki chcemy. Widzicie? Trzeba się skupić tutaj. Skupić tutaj i otwieramy kciukiem te karty w odstępie, jaki chcemy. I po prostu karty nam się ładnie daleko rozciągają, tak? Widzicie? Karty nam się rozciągają. A więc tak, uścisk mechaniczny, palce wchodzą pod palce, rozciągamy palce i po prostu rozciągamy te karty jak najdalej. I karty się nam ładnie w ten sposób rozciągają. Widzicie? Nie jest to skomplikowane, tylko oczywiście trzeba troszkę praktyki. Zwijamy i znowu rozciągamy kciukiem. Kciukiem uderzamy w karty, rozciągamy ładnie karta w karty. Prezentuje się to w ten sposób. Z dołu prezentuje się to w ten sposób.
Widzicie, jak te karty są? Wiszą. Te karty wiszą, a i tak wszystkie są karty po prostu razem, tak? Prosty sposób, tylko oczywiście trzeba troszkę praktyki. Prosty, ale daje profesjonalny efekt. W takim razie zapraszam Was wszystkich do praktyki z kartami, jak również na kolejne odsłony na moim kanale YouTube. Z tej strony Adam się kłania i zapraszam do kolejny raz do praktyki z kartami. Nie? Yo!